Hej, cześć, siema, tutaj Lisza, to jest kolejny odcinek z Let'sPlay Titan Quest. Boże, zostaw mnie. No. Patrz, zaczynam odcinek, już mnie gonią. Dobrze, tutaj ci są pilnięci. Fuh. Dobrze, gdzie ja mam iść? Takie pytanie. Odblokowałem, jak widzicie, pewnie nowy ekwipunek, ale to już chyba było w poprzednim odcinku. W sumie to jest lepsze od moich, choć szkoda po części mi kasy, chociaż mam jej pełno 17 tysięcy. No ale nieważne. Ach. Mam lagi małe, właściwie to nawet nie małe. Weź mi się, błagam ciebie, zatrzymaj na cały odcinek na 30 FPS-ach. O, 30, 26, no i dupa. I tak to jest, nie wiem, chwilowo z tym. Ci mają jakieś skille. Idź tym będą jedno. O. Mamy kasę, jest dobrze. Boże, ale mnie spowolniło i też życie. Muszę patrzeć już na życie od czasu do czasu. Jeszcze je olać, te będą są dosyć silne. Tutaj jaka będzie zadyma. Już tutaj wam mówię, tutaj szkielety mają też po 8-10 level. Co dobrze pamiętam, już się na mnie rzucają ptaki. Bez skojarzeń. No Boże, ginio. Bo patrzcie, ile one mi życia zadają. To jest niemożliwe, no oni mają jakieś cheaty, no dosłownie. Może gadam jak typowy gimbus, dosłownie. Ach. Nie, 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 nie chcę tutaj. Tutaj to jest w sumie niezły... Giń. Niezłe miejsce na ekspienie się, ale no dosyć silni, oni są aż za silni. Uuu, go szybko spiżdżamy stąd. Taki zabiję sobie. Doświadczenia zbytnio nie dostaję, Boże. Ci mamy tutaj jakiś deszcz strzał. O, to jest to miejsce. Tutaj za chwilę chyba będzie taki boss. Chyba mówię z naciskiem, bo nie pamiętam zbytnio.
Giń, giń, o. Dobrze. Co kiepsko mi z życiem tutaj jest. Chyba małe maksymalne HP. Boże, nie, nie, nie. To nie jest miejsce dla mnie. Nie na mój level. Nie no, na mój, to trzeba się będzie pomęczyć. Idź, gówniarzu mały. O, holy shit, Boże. Się będę musiał przez nich przebijać. O, przemówiłem. Gdzieś na wyższym levelu. Aj, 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 aj. O, żyję. Fu, się bałem, że zginę. Ta. Zobaczę, czy będzie ta. Tu jest most, tutaj będzie taki gigant, pamiętam dobrze. I założę się, że jak będzie ten boss, o fajnie, mam 90 FPS-ów, założę się, że jak będzie ten boss, pewnie mi przytnie to dosyć mocno, że nie będę mógł chodzić. Ja to wiem, ja to wiem. Tutaj mam kolegów na 7. levelu, tak jak ja. No tak, no i to jest jakiś sukinsyn z... O, na 16 levelu. No bitch please, no. Co to miało być, no. Mogłem tam tepa postawić, mogłem. Co ty pereł głupi. Już ci mnie nie dotknął. Gorzej z... Oj! Dało się. Ten mnie ładnie hitnął, to jest 16 level, to jest w ogóle wiele większy niż ja. Mam 109 levelów więcej niż ja. Weź go zabij. Już się kiedyś z nim pół godziny męczyłem. Weź. O, poszedł, poszedł. Spiżej. Ale za chwilę nowy level też wbiję. A jak wbiję 8 level, to będę miał nowe mistrzostwo mógł wziąć. Buja! O Boże, ten już ich tutaj powybijał, ale będzie dupa. Sam na sam z nim będę. Przecież ja z nim nie mam szans tutaj. Chwila. Sobie tepka postawię tutaj. To jak coś, to się tepnę. Polifem Cyklop. Tam na Olimpie to jest ostatnie już miejsce, to takich jest pełno. Ale to nie Olimp i spiżdżaj.
Fuck, sięgnął mnie. Co za chuj. Titan Quest tutaj powinno mieć dosyć... Właściwie Titan Quest to jest nawet dobrze zbudowany, tylko że jest wiele minusów, że kiedy masz na przykład trzeci level, to walczysz z typkami, jacy mają piąty level, że trzeba się po części wysilić. Boże, nie, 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 bitch please. O. Trzeba się wysilić, o to chodzi. A weź... Z nim to się trzeba już maksymalnie wysilić. To jest w sumie taki gówniarz. Wielki. Dopóki go coś nie zastunuje, to tutaj nie masz szans. No gdzie ty biegniesz? No nie no. Koleś, weź już w chuja nie leć, że tak powiem. Ojej, już się, już się, już. Fuck, sięgnął mnie. O Boże, już nie będę miał z czego zbytnio leczyć. Boże, ale on mnie goni. Się powinien, o właśnie, zastunować. Ja mu mało życia wziąłem. Ha! O ty lamisz, synuś. Gdybym ja... Nie. Gdybym ja był na jego levelu, to Boże, to ja bym go killnął kilką... Właściwie to by mi zajęło 3 min... Nie. 30 sekund zabicie takiego typka, gdybym był na jego levelu. Z minusa, tak? To się trzeba wysilić po części. To jest plus, ale po części to długo zajmuje i też jest kilka minusów wtedy. Widzę gnoja, widzę, widzę, widzę. Strzałą w jaja i giniesz. Nie, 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 nie. Wow, udało się, ale życie, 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 życie. Z minus, będziemy się musieli tepnąć chwilowo do miasta.
Nie, jak on mnie sięgnął, to jest już niemożliwe. To jest minus, bo ja go wtedy po części nie widzę, kiedy on jest na dole. Nie wiem, kiedy on swojego skilla weźmie. Żyje, no weź użyj tego skilla pedale z dupy. Nie tego. Muszę się tepnąć do miasta. Fu, zdążyłem, zdążyłem. Boże, ale lagi. 20. Fu. Przydałoby się, gdyby, nie wiem, coś mi mogło uleczyć tutaj. Powinien być taki punkcik jeden. Dobrze, ja tam wejdę i pewnie on mnie hitnie, to jest możliwe. Albo odszedł, albo tam stoi, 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 stoi. Wow, wybaczcie, wybaczcie, esa dostałem. Zapomniałem, żeby wyłączyć telefon. Wiedziałem, że z nim się będę najdłużej chrzanił. Co ma pełne życie? Nie no, ładnie, ładnie, ładnie. Tam ja go kiedyś ominąłem, poszedłem się poekspić, później go zabiłem. To był niezły sposób, więc możliwe, że taki sposób bym wykorzystał. A muszę wziąć na testa i go tak zobaczymy, czy jak mi tak pójdzie. No synu, już tak to my się nie bawimy. Przypominam. No użyj skilla, użyj. Nie tego. O, tego. Wow, Boże, Boże! Życie! Ajajajajaj.
Skill, please. Thank you. Fu, się upiekło. Dobrze wykorzystałeś skill. O Boże, tylko 9 tych mam. Trzeba było wziąć więcej. Częściej łukiem się wtedy musimy pobawić. No Boże, nie mam mnie nie dzwonić. Pedał głupi. Na SMS i połączenie. No oj, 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 oj. <clears throat> Tu bossa zabijam. Jeśli do mnie dzwonią, spiszczaj szmato. No to chuj. Jakiś dzwoni. No spieprzaj, Boże, jakiś debil do mnie dzwoni. Nie ma mnie. Nawet nie wiem, kto do mnie dzwoni. Oj, wybaczcie. O, fu, musiałem przychylić. Co, ale mi sięgnął szmaciarz jeden. Nie, nie, oj, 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 oj. Muszę też już na życie uważać. Bym go zabił szczytem, a ja mam na innej postaci chyba z 3. Tam. Nie, ja nie wiem, jak on mi sięga, to jest niemożliwe dosłownie. Jeśli ja nawet strzelać nie mogę, więc chuj mu w dupę. No paj... Nie no, co za pela. Co mnie aż chuj opada. Istota magiczna chyba pojebana. Chuj, kolejny SMS. Tępy chuj mnie dotknął. Jakie ustawienie. Piska.
No dobrze, dobrze, dosyć. No zaatakuj go, ja pizgam. Weź bądź taką szmatą. Jak on. Co jest jebany chuj i tyle. Zdanie nie zmienię. Tam są skrzynie, fuck, zabezpieczone. Chuj. Dildo pedale. No, nie zauważyłem. Jego najmocniejszy skill. O, dobrze, zdążyłem się uleczyć. A chyba jak zginąłem, jak po chwili przyszedłem, to ten. On nie miał pełnego życia od nowa. Tak, był minus, że się zagapiłem i był minus, że jakieś pedały do mnie dzwonią. Jebany chuj. No, a jak on mnie sięgnął, Boże! O, masz pytonka. No panie, nie. A to jest pedał. No, to jest już... Kurwa, niemożliwe. No, to jest już niemożliwe, to jest poważnie. Żenada. Jakiś jebany cyklop mnie bije. No, za małe pole chwilowo. Za małe pole i to kompletnie. Samo pole poważnie na walkę z takim suczym synem. Ja mam pomysł. Życie mu się nie powinno odnowić, kiedy się nie tepnę, tylko spieprzę. <sighs> Tak myślę przynajmniej. Dobrze, uciekając przy okazji przeczytam te S-y, 3 S-y. Zajebiście. Co to jest za pedał? Nie znam go.
Zadzwoń pilnie, nadawca z tej wiadomości dzwonię, to chuj mnie to obchodzi. Jakiś kolega do mnie napisał, że mam pilnie zadzwonić, nie no. Pilną to ja mam zawsze potrzebę w kiblu, więc niech on się odwali, zajęty jestem to kompletnie. O Boże! Ile ich... Nie, to jest niemożliwe. Świat nie dla mnie. Jakiego ja mam przy nich małego damage'a. Mało HP się w dupie nie mieści. Jeszcze jak mnie go nie, ja pizgam. Patrz, to jest twoja matka tam leży. Nie goń mnie, o. Się zawstydził. Tępy chuj. I zobaczę. Jeśli przyjdzie i się okaże, że ma odnowione całe życie, to ja z nim nie walczę zwyczajnie. Ominę go i pójdę do innego miasta. Będzie najlepiej. <clears throat> Tak to już bym zdążył dojść do zupełnie innego miasta. Byłoby zajebiście. A tu ktoś mnie zatrzymał. A, Boże, ile ich... To jest w chuj tych debili. Ja nie mogę. To nie takiemu pedałowi to jest jak zajebie ich dwóch. Oby mu się życie nie odnowiło, tak szczerze powiem. Będzie wtedy ciekawiej i lepiej. No. Pełne życie. Chuj ci w dupę, ja cię umijam pedale. Przyjdę tu z 10. levelem, go zabiję. Przysięgam na wszystko. Fuck, zajęty jestem, nie dzwonić. <clears throat> Tego, mijam, idę się ekspić. Nie pisać esów, nie dzwonić. O Boże. A, tu muszę na zwykły atak ustawić. To jest szybkie napiszczanie, szybciej moje strzały lecą.
Chyba. <clears throat> Się muszę podekspić. Nie melaj na mnie. Thank you, thank you. No i tak, no to myślimy, co wziąć. A mamy do dyspozycji wszystko, tylko nie łowy, więc weźmiemy tak. Na pewno nie ducha. Na pewno nie pójdziemy w naturze. To pewno nie wojnę. Nie. Na pewno nie burzę. Więc odpada to, to i burza. Do dyspozycji mamy to. Ziemia, wojna. No, jedno z tych najlepiej. A jeśli już to bym wziął ziemię. Tak, ziemię. Przy okazji mógłbym sobie przywoływać golema, jaki by mi mógł pomóc i to dosyć mocno. I mamy przydatne skille, więc weźmiemy ziemię. <laughs> Więc tak. Bierzemy jeden. I to jest takie zaklęcie, dzięki jakiemu możemy na przykład, już wam pokazuję. Bierzemy to. Siódemka. Jak widzicie, włócznia nam się pali. Łapki mi się fajczą. I przez to zadaję więcej damage'a mam po części. Go także podpalam. Zadaję więcej HP. Więc się przydaje to. <coughs> Dobrze, w sumie to wbiliśmy nowe mistrzostwo i... O! Widać mamy kolegę. Wbiliśmy nowe mistrzostwo, więc dojdziemy do checkpointa i już kończymy odcinek, bo mi się nie będzie chciało od nowa zapieprzać taki kawał. Oj, oj, oj. Tylko pluć umiecie. Cioty jedne. Boże! Jeszcze jeden doszedł, jeszcze musiałeś.
Trzymamy za duży damage. Słabo plują, więc to jest plus. Ci też podchodzą wtedy. No, tutaj wychodź. Zabity. Many mało, many mało. Fuck, po co mi to? Ósemka, wyłącz, nie chcę tego. Fuck, many nie mam.
Need more energy.
Co many nie mam, wiem, wiem. Już mam. Całą mi odnowiło. Hu, hu, hu. O, jest i checkpoint. Dobrze, no to ja się tutaj w tym miejscu właśnie z wami żegnam. Mam nadzieję, że się wam odcinek podobał, chociaż w sumie, no, chyba wam się jednak nie podobał, no bo nie zabiliśmy tak szczerze do cyklopa, nie poszło to tak, jak chciałem. Myślałem, że się uda. No, możliwe też, że w następnym odcinku nie. Dojdziemy do nowego miasta. Wtedy byśmy wbili 9. level. Więc już na 9. levelu zabijemy tego cyklopa. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, pa pa.